Dzień dobry Państwu, telewizja internetowa Niezależny Lublin, wita Państwa Ryszard Hołubowicz i mój gość, tradycyjnie pan redaktor Stanisław Michalkiewicz. Dzień dobry panu, panie redaktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Proszę Państwa, o tych posłach Szczerbie i Jońskim różnie mówią, no takie najbardziej chyba ciepłe dla nich określenie to, to Sherlock Holmes i doktor Watson, no ale nawet jak, jak niektórzy robią troszeczkę yy, śmieszki z ich aktywności, to, to, to co ujawnili dzisiaj na kampusie Polska, no przyznam, że wprowadza w osłupienie. Otóż według yy, relacji tych posłów Prawo i Sprawiedliwość planuje wyprzedaż terenów po lotnisku w Okęcie w Warszawie. No bo wiadomo, ma wejść, ma działać centralny port komunikacyjny w Baranowie, w związku z tym taka, taki port, i to tam od dwudziestego ósmego roku, w związku z tym taki, takie lotnisko jak Okęcie staje się zupełnie zbędne, po co, po co tyle, jak zresztą na przykład Warszawa, Radom mamy Okęcie. No tylko nie, nie da się ukryć, że te tereny, na których funkcjonuje lotnisko Okęcie, stanowią bardzo łakomy kąsek i ponoć jest przeprowadzony cały, cały proces, aby te tereny zostały przekazane, przekazane spółce, która zostanie wyłoniona przez C P K i ta spółka ma prowadzić, ma prowadzić prywatyzację tych terenów. Chodzi o ponad sześćset hektarów położonych, no może nie w całym centrum, ale na obrzeżach stolicy, a więc teren, który jest niezwykle atrakcyjny ekonomicznie. I wierzy pan w te rewelacje, panie redaktorze?
No nie wierzę, nie wierzę akurat w to, że żeby znaczy rząd czy w ogóle kierownictwo PiSu akurat panie, panu Szczerbie się zwierzyło ze swoich najskrytszych zamiarów. Po prostu to jest element kampanii wyborczej, a to, że tam wygłaszają takie rewelacje na kampusie Polska, to tym bardziej skłania mnie do sceptycyzmu. Ale gdyby to nawet była prawda, panie redaktorze, to cóż w tym nadzwyczajnego? No skoro budowany jest centralny port lotniczy, to rzeczywiście lotnisko na Okęciu straci swoje znaczenie. Być może, że będzie jakoś wykorzystywane tam w sposób szczątkowy, ale rzeczywiście nie ma żadnego powodu, żeby takie rozległe tereny nie były jakoś wykorzystane w inny sposób. Więc to mnie to wcale nie dziwi, ani nie zaskakuje, ani nie gorszy. No, jeżeli już, z tym, że panie redaktorze, ten centralny port lotniczy to jest taki jak kwiat paproci. Na razie go nie ma.
O to, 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 to. I właśnie o to też między innymi chodzi.
Na,
Centralnego portu nie ma.
a nie sądzę, żeby do momentu, kiedy ten port, centralny port komunikacyjny zacznie funkcjonować, żeby ktokolwiek tutaj likwidował w Warszawie jedno z lotnisk, które ma trzykilometrowe pasy startowe. Bo to lotnisko, ten centralny port komunikacyjny, moim zdaniem, moim zdaniem, to jest lotnisko o przeznaczeniu przede wszystkim wojskowym. Cztery czterokilometrowe pasy startowe. To nie jest przypad-, przypadek, dlatego że na takich właśnie lotniskach mogą lądować najcięższe amerykańskie samoloty transportowe, tam Lockheed Galaxy. W Polsce tylko, o ile mi, o ile mi wiadomo, to dwa lotniska albo trzy dysponują takimi pasami trzykilometrowymi. Jedno to jest właśnie Okęcie, drugie lotnisko w Powidzu i trzecie to właśnie nie wiem, czy trzecie w ogóle takie jest. W związku z tym, a to lotnisko w Powidzu, no to to jest lotnisko wojskowe, które ze względu na położenie geograficzne swoje nie nadaje się na żadne lotnisko takie pasażerskie komunikacyjne. Więc dopóki centralny port lotniczy nie zacznie działać, a to jeszcze chyba wiele lat nas dzieli od tego momentu, to nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek zlikwidował lotnisko w Warszawie, lotnisko w Warszawie na Okęciu. Więc panowie posłowie po prostu tam <laughs> opowiadają takie bajki dla młodzieży, która jest łatwowierna, bo tam, no kto przychodzi na Kampus Polska, panie redaktorze? <laughs> Ci, którzy wierzą w pana Rafała Trzaskowskiego, no to takim ludziom można wszystko wmówić. Takim ludziom można wszystko wmówić. Natomiast powiadam, nawet gdyby to była prawda, nawet gdyby to była prawda, no to mnie by to wcale nie dziwiło. To całkiem racjonalna decyzja. W, w, w sytuacji, kiedy czterdzieści kilometrów od Warszawy będzie ogromny, ogromne lotnisko, pasażerskie, które ma tam w ogóle całą Europę podbić i tak dalej, no to rzeczywiście trzeba by się zastanowić nad dalszym utrzymywaniem lotniska na Okęciu. To jest oczywista oczywistość.
No właśnie, tak, tylko dosyć jest ważny chyba czynnik czasu, tak jak sam pan stwierdził przed chwilą, że trzeba, yy, trzeba myśleć o tym, gdy to lotnisko C P K zostanie uruchomione, wtedy można myśleć o parcelacji gruntów, natomiast tak
Nie, myśleć to można, myśleć to można już teraz.
owszem, ale podejmować działania chyba dopiero rzeczywiście jak to, to lotnisko przestanie być mrzonką, a stanie się realnym projektem.
No tak, bo wtedy, bo wtedy rzeczywiście coś trzeba by było zrobić z lotniskiem na Okęciu.
Mówię o Baranowie.
Utrzymywanie tego lotniska w sytuacji, kiedy obok, powiadam, czterdzieści kilometrów dalej jest ogromne lotnisko z czterema pasami startowymi czterokilometrowymi, to rzeczywiście jakąś decyzję by trzeba było podjąć. Ale nie sądzę, panie redaktorze, żeby akurat poseł, posłowi Szczerbie ktoś się zwierzył ze swoich zamiarów takich. Ja bym, <laughs> jestem przekonany, że poseł Szczerba konfabuluje zwyczajnie.
Jak będzie, to się okaże, bo to ta afera wybuchła dopiero dzisiaj. Natomiast no nie chcę się przez, posługiwać wy, takim wyświechtanym powiedzeniem, ale w każdej, w każdej historii jest ziarnko prawdy. Dobrze, dajmy spokój Szczerbie i Jońskiemu. Mamy ciekawszy temat. Otóż podobno Ukraina, nie Ukraina, tylko Białoruś zatrzęsła się w posadach, bo minister Kamiński wydał oświadczenie, w którym stwierdził, że Polska żąda od Łukaszenki usunięcia grupy Wagnera z Białorusi. Co pan na to? Zgodzi pan się z tym, że, Ukra- że Białoruś zatrzęsła się w posadach?
No to, to akurat prawda, że pan minister Kamiński takie żądanie wysunął, natomiast nie znamy jeszcze odpowiedzi z białoruskiej strony. Bardzo możliwe, że to będzie odpowiedź wymijająca, o ile w ogóle będzie. Ale jeśli w ogóle będzie, to może być albo wymijająca, albo taka symetryczna. Na przykład Białoruś zażąda usunięcia z Polski wojska amerykańskiego. I co my wtedy zrobimy?
No na przykład.
Co my wtedy zrobimy? Myślę, że pan minister Kamiński chyba, że tak powiem, jeszcze nie wyszedł z nirwany, kiedy te żądania tam sformułował.
<laughs> I, no właśnie, a proszę mi przypomnieć, czy ewentualnie rząd polski do Putina wystosował odpowiednią notę, żądając usunięcia wojsk rosyjskich z Ukrainy? Bo jakoś ja sobie nie przypominam.
Nie przypominam sobie, Wiem tylko, o ile pamiętam, to rząd polski potępił uroczyście i tak dalej, ale no nie, nie, nie zażądał. Być może, że słusznie, dlatego że, wie pan, to można by rząd, takie żądania na przykład można by takie dekrety przeciwko trzęsieniom ziemi wydawać, przeciwko lodowcom, wie pan, i tak dalej.
No dokładnie o to mi chodzi.
To, no i to tak, tak, więc to dlatego, dlatego, dlatego podejrzewam, że pan minister Kamiński jeszcze, że tak powiem, wydając to, to żądanie, formułując to żądanie, jeszcze nie wyszedł z nirwany.
No trochę żartobliwie pozwoliłem sobie na taki, taki przykład.
Podobno on w te stany nirwany dosyć często wpada, więc to bardzo możliwe, że to był taki moment.
Okej, mogło tak być. I przenieśmy się do Rzeszowa. Tam, no, chciałoby się powiedzieć, z jednej strony grasuje, grasuje zakażenie legionellą. To jest ta choroba, o której żeśmy wspominali w zeszłym tygodniu. Tylko teraz pytanie, tak dla mnie zasadnicze. Czy nie robi się z tego troszeczkę przypadek SARS-CoV dziewięć, jak to się nazywało? SARS-CoV dwa chyba, prawda?
COVID dziewiętnaście.
Czyli COVID dziewiętnaście, tak jest.
COVID dziewiętnaście. No bardzo możliwe. Legionella wydaje się, przynajmniej na podstawie tych informacji, które dotychczas tam środowiska medyczne przedstawiły, to legionella wydaje się bardziej taktowna od koronawirusa. Bo ten koronawirus, ten COVID dziewiętnaście to tak atakował, owszem, takich ludzi schorowanych, ale również takich innych. No to tu, a tymczasem legionella wychodzi naprzeciw najskrytszym marzeniom dobroczyńców ludzkości, którzy by chcieli z jednej strony zlikwidować czy zmniejszyć wydatnie populację ludzką na świecie, a z drugiej ratować systemy ubezpieczeń społecznych. I legionella wychodzi naprzeciw tym obydwu marzeniom. Pytanie <laughs> tylko, co tam robi Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego? Ciekaw jestem, czy oni tam przedmuchują te rury wodociągowe, czy co, albo śledzą tam, czy przypadkiem co nie, jakiś sabotaż tam się nie złoży. To jest możliwe. To jest możliwe, dlatego że akurat Rzeszów, no mój Boże, skoro tam przechodzi cała broń, jaka jest na Ukrainę z całego świata transportowana, to bardzo możliwe, że wśród tej broni znalazła się przypadkowo jakaś broń biologiczna. No i w związku z tym, no bo jak już Wojujemy z Putinem i pomagamy Ukrainie. Ukraina dotychczas posiadaną bronią nie mogła tutaj dokonać jakiegoś efektownego przełamania w ramach tej kontrofensywy. No ale jak zacznie dmuchać tam y, tym aerozolem z legionellą na rosyjskie pozycje, oczywiście przy sprzyjającym wietrze, no to bardzo możliwe, że tam wszyscy zachorują na zapalenie płuc i w ten sposób wojna na Ukrainie zakończy się w sposób bardzo pomyślny dla całego Sojuszu Atlantyckiego, nie mówiąc już o prezydencie Zełenskim. Także bardzo możliwe. W laboratoriach produkowana jest, produkowane są różne rodzaje broni biologicznej, a ponieważ legionella atakuje osoby chore, które z punktu widzenia, że tak powiem, gospodarki narodowej są zupełnie nieprzydatne, przeciwnie, obciążają budżet państwa i tak dalej. Jest, znaczy był taki, bo chyba już nie żyje, taki lekarz, profesor, specjalista chorób płucnych, mieszkał we Francji, on się nazywał Lucjan Israel, więc wiadomo z jakimi korzeniami, ale był przeciwnikiem eutanazji. I on opublikował kiedyś w Figaro, Figaro Magazine taką y, opinię właściwie, że y, koszty utrzymania, czy koszty, jakie ponosi ubezpieczalnia społeczna na człowieka w ostatnich sześciu miesiącach jego życia, jest równa kosztom, jakie ubezpieczalnia ponosi na tego samego człowieka przez cały wcześniejszy okres jego życia. To co nam podpowiada rachunek ekonomiczny? No żeby ten, te, te sześć miesięcy w ogóle zniknęło. No ale tu i tu legionella przychodzi nam w sukurs, także moim zdaniem to może być, jak to mówią, Felix culpa, czyli błogosławiona wina.
No ale to niebezpieczne porównanie, które pan zastosował, bo ja jako matematyk muszę panu powiedzieć, że jeżeli jest tak, że niebezpieczne jest ostatnie sześć miesięcy życia człowieka, może nie tyle niebezpieczne, co bardzo kosztowne, to w momencie, gdy się to zlikwiduje, to człowiek znowu żyje do jakiegoś okresu, no to lepiej mu jeszcze sześć miesięcy z, z, z tego wykasować.
No tak, ale zgoda, panie redaktorze, zgoda, ale ten okres, kiedy jak tylko się okaże, że ten fatalny okres ostatnich sześciu miesięcy już na niego przychodzi, to będzie mu można zaaplikować legionellę. No i w ciągu piętnastu dni będzie po harapie, <laughs> także wie pan, ten okres fatalny się skróci. <laughs>
Dobra, nie żartujmy już ten...
A medycyna, a medycyna będzie bezsilna.
Nie żartujmy, bo to jednak sprawa poważna. Miejmy nadzieję, że to ma jest charakter incydentalny i tylko lokalny i to wkrótce się skończy, no bo jednak ludzie umierają. Już jest kilkanaście ofiar.
Ludzie umierają z różnych powodów, między innymi na zapalenie płuc, bo ta legionella powoduje takie galopujące zapalenie płuc. Nic w tym osobliwego nie ma, chyba żeby to była, żeby to znowu, tak jak w przypadku koronawirusa, coś się wymknęło z laboratorium.
No właśnie. Dobrze. To teraz porozmawiamy o sukcesach A B W. Otóż w ciągu ostatnich dni, czy może raczej tygodni, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego donosiła z dumą, że udało jej się zlokalizować dużą siatkę rosyjskich szpiegów. No i podobno tak, podobno byli to szpiedzy rosyjscy, tylko jest jeden problem. Okazało się, że dwunastu z nich to obywatele Ukrainy.
No, to,
To pytanie jest takie, to jak to się dzieje, znowu mówiąc całkiem poważnie. Czy tak jak pisze do rzeczy, to skutkuje tym, że po prostu jest to skutek tego, że zaczęliśmy przyjmować no, wszystkich Ukraińców na specjalnych zasadach, nikt tam specjalnie nie zaglądał i w paszport i oczywiście y, takie służby jak rosyjskie czy białoruskie, no byłyby, przepraszam, głupie, gdyby tego nie wykorzystały.
no oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Panie redaktorze, będziemy płacili za swoją głupotę i to jest stosunkowo jeszcze niewielka cena, bo ja nie wiem, czy ci ludzie rzeczywiście byli jakimiś szpiegami, bo wie pan, jak A B W mówi, że oni myśleli o tym, żeby wykolejać pociągi. Ja z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego miałem do czynienia osobiście, więc wiem, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego bardzo często blaguje. Na przykład w stosunku do profesora tego Jerzego Roberta Nowaka, do Waldemara Łysiaka i do mnie, A B W wszczęła sprawę operacyjnego rozpracowania pod kryptonimem Menora i wymyślili, że planowaliśmy na rocznicę powstania w getcie warszawskim coś tak okropnego, że nawet przed sobą nawzajem utrzymywaliśmy to w tajemnicy. No i, ale A B W tu <laughs> wykryła cały spisek. No więc rozumiem, że tylko pieniądze, którymi się podzielili, to były prawdziwe. Jestem przekonany, że A B W musi odnosić jakieś sukcesy, no bo no nie może tylko kręcić lodów, coś tam muszą robić, ale żeby jakieś, no być, być może złapali jakichś Ukraińców, no i tam za inne przewinienia.
Ale im
No, ale przypominam, przepraszam bardzo, przypomnę, że tam między, między innymi chodziło o tym, o to, że z, na niektórych ulicach Warszawy pojawiły się naklejki wzywające do wstąpienia do grupy Wagnera. Tak jeszcze
no to, to, to ja, jak, jeżeli to tacy szpiedzy są, to jestem przekonany, że to są konfidenci Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, którzy dostali takie zadania. Wiecie, rozumiecie, tutaj rozlepcie tu takie nalepki do grupy Wagnera agitujące. No, panie redaktorze, lepiej nie mieć żadnych służb niż takie. Bo gdybyśmy nie mieli żadnych służb, no to byśmy wiedzieli, że nie mamy, byśmy tu się zachowywali ostrożnie. A my tak to myślimy, że mamy jakieś służby, a to po prostu są, to jest, że tak powiem, trzecia generacja ubeckich dynastii, która tak naprawdę to Polsce nie służy wcale. Tak jak ich rodzice i dziadkowie Polsce nie służyli, tylko tworzyli polskojęzyczną wspólnotę rozbójniczą.
straszne rzeczy pan redaktor mówi. Aż się mniej bezpiecznie czułem.
No niestety prawdziwe. Na, niestety to jest prawda. Ja uważam, że nie istnieje coś takiego jak jednolity naród polski. Tylko historyczny naród polski od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku jest zmuszony dzielić terytorium państwowe z polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą. No i to właśnie jeden z tych oddziałów, że tak powiem, tej wspólnoty, no to mamy tutaj <laughs> na widelcu.
Dobrze, zmieńmy temat, może na spokojniej, spokojniejszy, chociaż też pewnie gdzieś tam A B W w tle się pojawia. Na kolei zanotowało, zanotowano szereg wysłanych do pociągów będących w ruchu sygnałów alarm stop. Te pociągi zostały po takim sygnale radiowym unieruchomione. No i też od razu wszyscy powiedzieli, że to wina Rosjan. Później się okazało, że zatrzymano gdzieś dwóch ludzi w Białymstoku, a minister Szefernaker mówi, że to w ogóle chodzi o, o, o destabilizację związaną z wyborami. Gdzie tu leży prawda?
No nie wiem, nie wiem. Tam to są tacy młodzi ludzie. Jeden ma dwadzieścia cztery lata, drugi chyba dwadzieścia osiem. I ten dwudziestoczteroletni, jak go złapali, to był pijany w sztok. <laughs> Więc nie wiem, czy on tam zdążył wysłać jakiś sygnał. Natomiast dzisiaj media podały, że wśród tych, że oprócz tych dwóch zatrzymanych, to jest zatrzymany policjant z Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. No, jeśli tak, to już by sprawa nabierała, że tak powiem, poważniejszego charakteru.
O masz.
Bo no cóż, takiego dwudziestoczterolatka to już właściwie mężczyzna, ale mającego skłonności do tego, żeby się upijał, No to tak z niego tam żadnego szpiega to nie będzie. Ale oczywiście i co? No i tu no dobrze, że ich złapali, także, bo to cóż, jeszcze może by doprowadzili do wykolejenia się pociągów, chociaż parę pociągów się wykoleiło, nie bardzo wiadomo dlaczego.
Tak, jednego dnia zresztą.
Tak.
Także no ta kolej ma jakieś takie trochę czarne dni. Dobrze, zostawmy kolej w spokoju. Przed nami wybory, panie redaktorze. No jakżeż ten. No w ogóle sensacyjna wiadomość. Prezes Jarosław Kaczyński nie będzie kandydował po raz pierwszy w historii z Warszawy. Znaczy, będąc ścisłym, raz kandydował z Elbląga, ale do Senatu, to jest całkiem co innego. I teraz oznajmiono, że nie będzie startował z, z Warszawy. No i dziennikarze spekulują, że będzie, będzie startował z Świętokrzyskiego. No i na to zareagował Donald Tusk, powiadamiając, że kontrkandydatem prezesa Kaczyńskiego w tych wyborach będzie, uwaga, uwaga, Roman Giertych, czyli były wicepremier w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Jak się panu te gierki podobają?
No jeśli tak, to uważam, że Donald Tusk jest głupszy niż przewiduje ustawa, a pan mecenas Giertych jeszcze głupszy od niego. Dlatego, że Jarosław Kaczyński jest naprawdę wirtuozem intrygi i najwyraźniej wypuścił Donalda Tuska, rozsiewając fałszywe pogłoski, że będzie kandydował do Sejmu z okręgu świętokrzyskiego. I Donald Tusk w te pogłoski uwierzył. No myślałem, że jest mądrzejszy, ale widzę, że nie. Im, im starszy się robi, to głupszy. Naprawdę, kiedyś był mądrzejszy. Kiedyś by się nie dał na to nabrać.
A może, a może to jest taka sprytna gra? No bo teraz proszę sobie wyobrazić sytuację, że Kaczyński powie, że nie, jednak z Podlasia będzie. No to opozycja będzie to przecież komentowała, że a Kaczyński przestraszył się nie tylko Tuska w Warszawie, ale i Giertycha w Kielcach. I dlatego uciekł aż na Podlasie.
A co będzie, a, a co będzie, a co będzie, jak Jarosław Kaczyński okaże się, że będzie kandydował w Warszawie? Przecież Jarosław Kaczyński...
Nie będzie, sam powiedział, że nie będzie, bo partia wymaga, żeby był poza Warszawą.
A to,
To są jego praktycznie słowa.
panie redaktorze, jak ktoś wierzy w to, co mówi Jarosław Kaczyński, to sam sobie szkodzi. Bo takie deklaracje są obliczone na sprowokowanie przeciwników do odsłonięcia, że tak powiem, kart. I to się w przypadku Donalda Tuska to się udało. No Donald Tusk zachował się jak dziecko. Jak dziecko.
Czyli co, pan by obstawiał osobiście, tak na wytrawny pana polityczny nos, że Jarosław Kaczyński będzie kandydował jednak z Warszawy?
Nie wiem. Zobaczymy. Panie redaktorze, poczekajmy kilka dni i się dowiemy.
Okej, a jeżeli będzie tak, że będzie startował jednak z Świętokrzyskiego, to czy przyzna pan, że jednak Tusk nie był głupcem?
Tak. No.
Nie, nie przyznam. Nie to, że był. Jest. Jest. Po prostu, no i, no i co z tego, że Roman Giertych będzie kandydował z ostatniego miejsca z listy Koalicji Obywatelskiej w województwie, w tym, w okręgu świętokrzyskim. Co z tego?
Nie widzi pan tego wiadra pomyj, które na Kaczyńskiego się przy tej okazji wyleje? Z okazji kampanii?
No to, ale to myślę, że, myślę, że Jarosław Kaczyński jest do tego przyzwyczajony. Ja na jego miejscu to bym się żadnymi pomyjami nie przejmował, a już zwłaszcza tymi, które by wylewał na mnie pan Roman Giertych. Dzisiaj przeczytałem w Gazecie Wyborczej wynurzenia pana Siemoniaka. Pana Siemoniaka. Pan Siemoniak to też jest mędrzec Europy. No i pan Siemoniak, ale szczery, szczery, bo tacy mędrcy jak pan Siemoniak to są szczerzy. I on powiedział, że Giertych tam do tego Świętokrzyskiego został skazany za pokutę. Musi piętnaście lat odpokutować.
<laughs>
<laughs> A Adam Michnik z kolei przekonuje tam w Gazecie Wyborczej, że trzeba dać Giertychowi szansę, bo jak mu dadzą szansę, to on może nawet do tych małżeństw jednopłciowych się przekona. Ja myślę, że to niewiele panu mecenasowi pomoże. Tak naprawdę, bo dlaczego on nie kandydował do Senatu? Bo moja faworyta, wielce czcigodna Joanna Scheuring-Wielgus, między innymi ona, nie uwierzyła w jego metamorfozę. Otóż moim zdaniem, gdyby pan mecenas Giertych poddał się drobnej operacji chirurgicznej, to nikt by nie mógł nie uwierzyć w jego metamorfozę. Wtedy, jakby ktoś nie wierzył, to zostałby natychmiast oskarżony o zaprzeczanie Holokaustowi i w ogóle najgorsze myślozbrodnie.
No nie chcę pana dopytywać, jaką, jakie działania miał pan na myśli.
No to myślę, że, myślę, że widzowie się domyślają, jaka to drobna operacja chirurgiczna <laughs> na czym polega. No i wtedy, wie pan, wtedy
Ja nie chcę być posądzony o być może jakieś złe rzeczy, ale to jest pan pewien, że taka operacja byłaby wymagana?
no w każdym razie, jakby pan mecenas dokonał takiej operacji, to jakby ktoś jeszcze nie wierzył w jego metamorfozę, to natychmiast by mógł być oskarżony o najcięższe myślozbrodnie.
No tak, myślę, że...
Więc to by było taka, to by była taka operacja o charakterze zaporowym.
<laughs> Okej, dobrze, na tym, myślę, żartobliwym stwierdzeniu zakończymy dzisiejszy program.
Nie no, to panie redaktorze, a cóż innego możemy mówić? Przecież nasi umiłowani przywódcy uprawianie prawdziwej polityki mają surowo zabronione przez naszych sojuszników. No to no, tak się bawią z nami. <laughs>
No i boję się, że to są prawdziwe słowa, panie redaktorze. Dobra, dziękuję bardzo panu redaktorowi za udział w dzisiejszym programie. Do państwa moja serdeczna prośba.
Jeżeli lubicie nas oglądać, a wierzę, że tacy są, to prosimy o wasze aktywności. Najprostsza aktywność to jest polubienie tego materiału, zasubskrybowanie kanału. Natomiast tych Państwa, którzy zechcieliby nas wesprzeć finansowo, tym z góry bardzo dziękujemy. Jest to o tyle istotne, że naprawdę Państwa środki to jest jedyne, jedyny, jedyny sposób na utrzymanie naszego kanału, a myślę, że ocenicie Państwo, że warto, abyśmy dalej kontynuowali swoją działalność. Dziękuję bardzo jeszcze raz, panie redaktorze, do zobaczenia i dziękuję wszystkim Państwu za uwagę. Do widzenia Państwu.